Hej, cześć, z tej strony Xen, witam was w kolejnym odcinku z gry Friday Night Funkin'. I dzisiaj mamy do ogrania bardzo fajnego moda, chyba to jest demo. I powrócimy sobie troszkę do Undertale'a, gdyż będziemy walczyć na Mettatona. Jedna piosenka jest, ale Mettatonik jest fajny. I jest Metal Crusher, ale fajnie wygląda w ogóle. It's showtime! No to lecimy. Zobaczymy, jaki showtime tutaj zrobi.
3, 2, 1, go!
Kurde, tak szybko? Co to jest za piosenka jego? O Jezu, to jest ta jego piosenka z walki. Zarąbiście, naprawdę. W ogóle jesteśmy w laboratorium Alfy, widzę. O Jezu, to będzie to chyba ciężkie. No. Jest taki szybki powrót do Undertale'a. <laughs> Jezu, co to jest? Dobra, nie sądziłem, że aż taki będzie tutaj hardcore. Jezu, jak ja uwielbiam tą piosenkę, naprawdę. W sumie, której ja nie lubię z Undertale'a? <laughs> Tam soundtracki to jest majstersztyk. O Jezu. Ale nawalanka to jest. Nie, jakby wyszedł pełny week. O Jezu, albo jakiś taki większy mod do Undertale'a. Walczyć ze wszystkimi. O Jezu, ale by było super. Kurde, nawet nic nie mogę mówić, to jest taka nawalanka. Ale dobrze. O, i koniec. Nie, bardzo fajny, bardzo fajny modzik. Bardzo w sumie demo do moda. Naprawdę czekam, aż będzie pełna wersja, bo naprawdę fajnie się zapowiada. No dobrze, ale to by było na wszystko. Dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Do zobaczenia i pa pa.